I dyskusje publiczne są obowiązkowe przed każdym uchwaleniem planu. Szkopuł jest w tym, że ogłoszenie o tym, iż taka dyskusja się odbędzie, pokazuje się na tablicy ogłoszeń w ratuszu i w prasie. Przesyłane są także informacje przewodniczącym rad osiedli. Ale jeśli ta dyskusja miała miejsce w 2002 roku, to oczywiście tam był inny przewodniczący Rady Osiedla, podejrzewam.
I to kilka egzemplarzy.
I to było dawno temu, państwo się tym nie interesowaliście. To wie, pani dyrektor, ja jeszcze dokończę.
W 2009.
Ale nie, proszę pana. Doświadczenie nasze jest takie, że na te dyskusje publiczne nikt nie przychodzi. Byłem ostatnio na dyskusji, na której byłem jedynym poza pracownikami Biura Rozwoju Miasta. Więc może warto, jeśli spodziewacie się Państwo jakichś złych dla Państwa rozwiązań, śledzić jednak takie rzeczy. Z drugiej strony to jest dla nas zadanie, żeby usprawnić kanały komunikacyjne tak, żeby do Państwa te informacje docierały. To w pierwszym rzędzie jest zadanie rad osiedla. Państwo mówicie, że wasz przewodniczący nie wiedział, a pytanie, czy się próbował dowiedzieć, czy się interesował tymi rzeczami. Ja nie wiem, jak było, nie robię mu zarzutów bynajmniej. Ale radny osiedli w różny sposób się angażują w życie naszego miasta. Jest to organ pomocniczy Rady Miasta Rzeszowa i wasz reprezentant w sprawach takich najbardziej lokalnych. Więc na to chcę Państwa uczulić, bo warto o tym myśleć. Być może to spotkanie będzie na swój sposób precedensowe i przy przygotowywaniu następnych planów zagospodarowania przestrzennego będziemy takie spotkania starać się częściej organizować, żeby uniknąć takich sytuacji jak ta.